W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby oraz akcesoria wielkanocne i wiosenne, a także rzeczy z nowej kolekcji, jaka pojawiła się w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Od początku tego filmu zobaczyć możecie nowe osłonki na doniczki, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Wśród akcesoriów ogrodowych znaleźć możemy rękawiczki w różnych wzorach. Para rękawiczek ogrodowych kosztuje pięć złotych. I jak już wcześniej wspomniałam, dostępna jest w kilku wzorach. Poza osłonkami na doniczki kupić możemy metalowe pojemniki w kształcie wiaderka na rośliny. Wiaderka dostępne są w kolorze białym, zielonym, fioletowym oraz żółtym. Każdy z widocznych teraz metalowych wiaderek kosztuje pięć złotych. Teraz zobaczycie rzeczy wielkanocne, których w wielu sklepach Pepco jest coraz więcej. dwadzieścia pięć złotych kosztuje wielkanocny stroj, który właśnie teraz widzicie. Przejdźmy może do pozostałych dekoracji i rzeczy wielkanocnych. W sklepie Pepco na Wielkanoc kupić możemy również pisankę w kolorze złotym. Cena takiej pisanki to dziesięć złotych. Na półkach tego sklepu znaleźć możemy również niewielkie ceramiczne króliczki w różnych kolorach. Każdy z królików ma kokardkę na szyi. Cena jednej figurki to pięć złotych. Wśród wielu ozdób wielkanocnych znaleźć możemy również dekoracyjne gałązki. Gałązki wykonane ze sztucznych roślin i kolorowych styropianowych pisanek kosztują osiem złotych każda. Wśród akcesoriów wielkanocnych już powoli zaczynają pojawiać się również nowe kubeczki. Kubeczek taki jak ten dostępny jest w kilku kolorach. W tym sklepie Pepco znalazłam go w kolorze białym oraz żółtym. Kubeczek kosztuje piętnaście złotych i ma pojemność trzysta siedemdziesiąt mililitrów. W poprzednich moich nagraniach mieliście okazję zobaczyć już zestaw takiego rodzaju dekoracji, jednak w innych wzorach. W tym sklepie Pepco znalazłam taką dekorację w kształcie pisanek na kształt kur i koguta. Zestaw kosztuje sześć złotych.
Koszyki wielkanocne też już widzieliście w poprzednich nagraniach, ale nie widzieliście jeszcze takich. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się im nieco bliżej. Tego rodzaju koszyki dostępne są w dwóch kolorach, białym, jak tutaj widzicie, oraz naturalnym. Każdy z wielkanocnych koszyków kosztuje dwadzieścia złotych. Średniej wielkości koszyk na uchwycie ma dekorację w kształcie uszu zająca. Wysokie brzegi zapobiegają wypadnięciu zawartości koszyka. Są także zestawy w tubie zawierające kilka zawieszek pisanek. Dekoracje znajdziemy w kilku kolorach w zestawie po sześć sztuk za siedem złotych. Niedawno w sklepie Pepco pojawiła się również opaska z ruchomymi uszami zająca. Opaska wykonana między innymi z materiału w tym sklepie Pepco dostępna była w jednej kombinacji kolorystycznej. Ruchomą opaskę wielkanocną kupić możemy za dziesięć złotych. Są także ozdobne torebki wielkanocne na prezenty, jak na razie dostępne w jednym rozmiarze i kilku wzorach. Takie jak te kosztują trzy złote. W sklepie Pepco znaleźć możemy również zestaw zawieszek w kształcie jajek wyglądających jak przepiórcze. Komplet dwunastu zawieszek kosztuje pięć złotych. Wśród kuchennych rzeczy wielkanocnych jest także forma na babkę, której cena to siedemnaście złotych. W tym sklepie Pepco znalazłam taką formę w jednym kolorze i jednym rozmiarze. Na półkach tego sklepu pojawiły się również nowe wiosenne podkładki na stół. dwanaście złotych kosztuje podkładka o średnicy trzydzieści osiem centymetrów. Znaleźć możemy również nowe bukiety ze sztucznych kwiatów. Tego rodzaju bukiety mają wysokość trzydzieści cztery centymetry i kosztują dwanaście złotych. Wybierać możemy pośród kilku kombinacji kwiatowych. Tutaj widzicie bukiet zawierający inny zestaw sztucznych kwiatów. Tak jak poprzedni ma wysokość trzydzieści cztery centymetry i kosztuje dwanaście złotych. Przejdźmy teraz do następnych nowych rzeczy z kolekcji orientalnej. I już na początku zobaczyć możecie zestaw prezentowy zawierający dwie świece zapachowe oraz dyfuzor. Zestaw zapakowany jest w dekoracyjne prezentowe pudełko. Świece i dyfuzor mają zapach pomarańczy i bursztynu. Całość kosztuje trzydzieści pięć złotych. W kolekcji orientalnej znajdziemy również zestaw poszewek na kołdrę oraz poduszki. Zestaw zawiera jedną poszewkę na kołdrę o wymiarach dwieście i dwieście dwadzieścia centymetrów oraz dwie poszewki na poduszkę o wymiarach siedemdziesiąt i osiemdziesiąt centymetrów.
Komplet poszewek dostępnych w jednym kolorze i wzorze kosztuje sto złotych. W tej kolekcji pojawiła się także stołowa lampa, którą właśnie teraz widzicie. Lampa jest w charakterystycznych dla tej kolekcji kolorach. Nie zawiera żarówki, działa na prąd. Ma wysokość czterdzieści cztery centymetry, kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. W tym sklepie znaleźć możemy również zestaw olejków zapachowych. Zestaw zawiera trzy olejki zapachowe, każdy o różnym zapachu. Na przykład białego jaśminu i mięty, bawełny lub magicznego ogrodu. Niedawno zestaw kosztował osiem złotych, aktualna cena to pięć złotych za zestaw. W sklepie Pepco znaleźć możemy również niewielkie, szklane, kolorowe wazoniki na kwiatki. Takie wazony dostępne są w kilku kolorach oraz w kilku wzorach. Każdy z tego rodzaju wazonów kosztuje cztery złote. W sklepie Pepco kupić możemy również skarbonkę w kształcie łabędzia. Dekoracja taka jak ta kosztuje piętnaście złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.